Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie z jakiegoś centrum handlowego oddalonego od naszego domu o godzinę drogi. Gdzieś tutaj jesteśmy. Wonderful Square. Niesamowity plac. No więc proszę bardzo, niesamowity plac. Przyjechaliśmy tutaj. Przyjechaliśmy do sklepu sportowego. Xinpei mierzyła rower jeszcze w mniejszym rozmiarze niż ten, który mierzyła w zeszłym miesiącu. I okazało się, że dzisiejszy rower w mniejszym rozmiarze. I don't think it's opened yet. Might be dangerous. Yeah. You can try. Więc idziemy teraz na obiad. Coś zjemy. Wszyscy są tutaj. No więc rower w dzisiejszym rozmiarze jest lepszy niż rower w poprzednim większym rozmiarze, który testowaliśmy miesiąc temu, więc prawdopodobnie Xinpei zdecyduje się na rower w rozmiarze XS zamiast w rozmiarze S. No i tak, więc tak to wygląda. I tutaj jesteśmy właśnie. Skończyliśmy wizytować sklep sportowy. Yang Yang dzisiaj bardzo uśmiechnięty. Tak, tak, tak. Yang Yang bardzo uśmiechnięty. Piękna, fajna, chłodna pogoda dzisiaj. Nareszcie w zimie, słuchajcie, można coś... Nareszcie na jesieni. Nareszcie na jesieni można tutaj trochę oddychnąć chłodniejszym powietrzem. Więc tak to wygląda. Więc zabiorę was tutaj dookoła. Tutaj widzę jakieś miejskie place zabaw. <clears throat> Jakiś miejski plac zabaw. Do karaoke, gdybyście chcieli tutaj wejść. Wyobraźcie sobie, że mieszkam w Chinach prawie 20 lat i nigdy, nigdy, ale to przenigdy nie byłem na karaoke. Nigdy, przenigdy nie byłem na karaoke w Chinach. Oczywiście niektórych może to dziwić, a niektórych nie. W każdym bądź razie to nie moje klimaty. To bardziej klimaty tutaj dla przyziemnych ludzi. No więc na karaoke w Chinach, słuchajcie, nigdy nie byłem, ale jak kogoś interesuje, że mu wali w trąbę, no to niech idzie. Niech idzie na karaoke. An An tutaj znalazła jakiś lokalny plac zabaw.
A Yang Yang sobie tutaj zażywa chłodnej pogody. No więc Xinpei zdecydowana na mniejszy model, tak jak już wam mówiłem. No i tak. I pewno zakupimy mniejszy model, żeby żona mogła tutaj rowerowo się wyszaleć. A tutaj panowie, którzy dostarczają, tutaj idą panowie, którzy dostarczają jedzenie. Wow, look at you, you are sitting above. Oh. Teraz przerwa obiadowa, więc wszyscy zamawiają jedzenie. Nie wiem jeszcze, co my zjemy na obiad, no ale zaraz się okaże. Idziemy do tamtego Bingo Business Plaza. Uuu, jakieś centrum handlowe o nazwie Bingo, więc tak. Tutaj ten magiczny, cudowny, magiczny skwerek. A tutaj centrum Bingo, więc zapowiada się fantastycznie. Ale An An się wspina. Ua! An An is rock climbing. Ua! Oczywiście chińskie mamy są zawsze mega nadopiekuńcze. Chciałyby kontrolować każdy ruch swojego dziecka. Prawie tak jak rząd tutaj w Chinach, który też jak rodzic kontroluje każdy ruch swoich obywateli. O, widzicie, kolejni dostawcy jedzenia przyjechali po odbiór towaru. Zaraz będą dostarczać do klientów. No więc w tym tygodniu, w tym miesiącu planujemy zakupić nowy pojazd dla Yang Yanga, bo patrzcie, już mu głową tutaj prawie uderza w górę. Już mu nogi wystają tutaj. O, panowie już odebrali i idą dostarczać jedzonko. Proszę bardzo. W Chinach jest teraz już od jakiegoś czasu popularne dostarczanie jedzenia właśnie. Kupujesz przez internet, no i dostarczają ci. Ła! Look at you! You are standing at the top of the dinosaur's egg. It's not an egg? What is that? Not? Whoa!
Let's go! I feel very hungry. Ale głodny jestem dzisiaj. Maybe I will eat my wifey. <laughs> Może żonę zjem, jaki jestem głodny. Dobra, jedziemy dalej. Yang Yang oczywiście jest mega zadowolony, jak tutaj wychodzimy, że może w swoim pojeździe pojeździć, ale też śpiący jest, bo nie spał w samochodzie. An An spała w samochodzie. Proszę bardzo, tutaj moda, proszę bardzo. Gdybyście do biura się chcieli ubrać w Chinach, proszę bardzo. Wiecznie młodzi i piękni będziecie. Tutaj na wesele w pałacu, to tak też możecie się ubrać, więc jest spoko. Auto możecie kupić. Auto możecie w centrum handlowym teraz kupić. Zeekra sobie możecie kupić. A my musimy znaleźć sposób, żeby tam się przedostać po drugiej stronie drogi. Proszę bardzo, Huawei'a sobie tutaj możecie składanego zakupić. Mate'a XTS. Mate'a XTS-a sobie możecie kupić. Patrzcie. Prawie jak w sklepie Apple. Skopiowali od Steve'a Jobsa. W Chinach tak to jest. Jak ktoś ma coś fajnego, to kopiują i powielają dalej. Skopiowanie czegoś idealnie od kogoś innego to jest najwyższy szczyt tutaj marzeń i umiejętności. Patrzcie, ale ktoś zamówił dużo jedzenia i gościu targa. Czekajcie, czekajcie. O! Ale wystawa różowa, patrzcie. Ale różowa wystawa. Tutaj An An widzę. Co to za macki? Co to za macki tutaj wystają z ziemi? Whoa, what is that? Is it an octopus or a monster? A monster? Xinpei mówiła, że tędy możemy przekroczyć jezdnię, ale nie wiem, czy to będzie możliwe, czy będziemy mogli tutaj przekroczyć. This must be a monster coming from the ground. Ho, ho, ho. Jak widzicie, dzisiaj jestem w dość dobrym humorze, więc się tutaj trochę pokameruję. Wait, we need to cross the street, sweetie, but we don't know where to do that. Mommy went to check. Come, let's go this way. Let's follow mommy.
Idziemy. Idziemy. Wygląda na to, że można. Wygląda na to, że można przekroczyć tutaj jezdnię w tym miejscu. Czekajcie, pokamerujemy tutaj wszystkich przechodniów. Widzę tutaj bariery. Czekajcie. Yang Yanga tutaj musimy go przewieźć. Co to za nieprzystosowane tutaj dla niepełnosprawnych rejony? Oh, you can tell her that it was me who made An An. If people ask. Wszyscy tutaj mówią, że An An bardzo ładna. Ja mówię Xinpei, żeby tutaj powiedziała innym, że albo ja zaraz powiem, że to ja robiłem. Więc muszę sobie tutaj za piękno naszych dzieci muszę sobie tutaj przypisać wszystkie sobie muszę przypisać pozytywy. Tak to jest z tymi chłopami już. Że najgorsze rzeczy to zwalają na żony, a najlepsze to sobie przypisują. Czekajcie, czekajcie. Oczywiście, jak widzicie, miasta w Chinach są kompletnie do niepełnosprawnych nieprzystosowane. Oczywiście.
Well, at least I have applied for
Cannot, sweetie. Uh-oh. Chinese cities are completely not adjusted for handicapped people. Okay, almost there. Oh. Juju, what an adventure. Juju. Oh.
Oh, this side is so smelly and dirty.
Fu, ale śmierdzi brudno. Go, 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 don't go to the dirty place.
Yeah.
Fu, so smelly and so dirty. Ale śmierdzi brudno. Patrzcie. Tutaj można różne jadłodajnie. Tutaj sklep z kaczką możecie sobie kupić. Kaczkę do jedzenia.
Ale śmierdzi. Dobra, także kończymy. Idziemy na obiad. Oczywiście w Chinach udają, że nigdzie nie ma niepełnosprawnych, bo po co? Także tak to jest. Dobra, trzymajcie się, cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku.